Taka sytuacja. Morawiecki tłumaczy jak dziad krowie na rowie,
My na tranzyt się zgadzamy, zgadzaliśmy i nie ma żadnego problemu z tranzytem.
a Zełenski pruje się o ograniczenia w transporcie, że to jest niedopuszczalne. No nie dociera.
Chory człowiek, tak? Chory człowiek.
Jestem bardzo ciekawy, jak sytuacja się rozwinie, ponieważ kilka dni temu minister Telus stwierdził, że kryzys zbożowy został ugaszony.
Tak właśnie gasimy pożary w polskim rolnictwie wywołane wojną na Ukrainie.
Witam Was. Materiał jest uzupełnieniem filmu sprzed kilku dni, więc jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam. A dzisiaj będziemy poruszali same nowe wątki. Przede wszystkim zastanowimy się, w co gra Zełenski. No bo przecież oni zdają sobie sprawę z tego, że ukraińskie zboże dotąd do Polski wjeżdżało, wjeżdża i wjeżdżać będzie. Morawiecki mówił, że nie będzie żadnych ograniczeń w tranzycie. Więc możemy się tylko domyślać, o co chodzi. Przede wszystkim zapewne łatwiej i taniej jest opierdzielać zboże w kraju sąsiadującym, niż transportować je przez pół albo i całą Europę. Zapewne Ukraińcy chcą sobie zrekompensować zerwanie umowy zbożowej przez Rosję i zależy im na otwarciu jak największej ilości rynków europejskich. Generalnie wczoraj wieczorem wierchuszka ukraińskiego rządu wraz z Zełenskim się spotkali i w tym temacie coś knuli. Spotkanie w sprawie eksportu naszych produktów rolnych. Wierzymy w porozumienie z Komisją Europejską, ale przygotowujemy się na każdy rozwój sytuacji. Nasze stanowisko jest jasne. Blokowanie eksportu ziemi, nie wiem dlaczego, wydaje mi się, że chodziło o zboża, po 15 września, kiedy przestaną obowiązywać odpowiednie ograniczenia, jest w jakikolwiek sposób niedopuszczalne. Jesteśmy w kontakcie ze wszystkimi zainteresowanymi stronami, aby znaleźć rozwiązanie, które każdemu będzie odpowiadać. To sytuacja raczej jest zero-jedynkowa. Albo rynek jest zamknięty i chroniony, albo nie. Niewykluczone, że Ukraińcy będą chcieli ugrać jakieś limity, a może nawet i odszkodowania od nas albo od Unii Europejskiej, o czym parę dni temu przebąkiwała ukraińska minister gospodarki. Ewentualnie zdają sobie sprawę, że bardzo trudno będzie przetransportować ekwiwalent zboża, które miał być transportowane drogą morską od południa przez Europę, drogą kolejową, co może być logistycznie niewykonalne. Dlatego już teraz zaczęło się szukanie, a może nawet i znaleziono kozła ofiarnego. Takie wskazywanie sztucznie wykreowanego konfliktu, jak to władza dzielnie go zwalcza, Jest też dobrym sposobem na odwrócenie uwagi opinii publicznej, ukraińskiej opinii publicznej od fiaska szczytu NATO w Wilnie. I tutaj też bym upatrywał powodu, bo widzimy ucieczkę do przodu. Otóż Wołodymyr Zełenski wczoraj zapowiedział, że Ukraina w tym roku rozpoczyna negocjacje akcesyjne do Europejskiego Sojuza.
Провів кілька політичних нарад, зокрема щодо Євросоюзу, нашої інтеграції. Цьогоріч ми маємо вийти на початок переговорів щодо членства. Ukraina до цього повністю готова. Ми виконуємо те, що необхідно з нашого боку, і робимо все можливе, щоб і готовність Євросоюзу була також повною. Саме цьогоріч.
Zełenski mówił także o blokowaniu ukraińskiego zboża przez kilku partnerów europejskich.
Провів і велику нараду з урядовцями, з нашими міжнародниками щодо експорту української аграрної продукції через територію європейських країн. Є дуже важлива домовленість з Єврокомісією щодо 15 вересня. Це крайня дата існування обмежень нашого зернового експорту, і ми віримо, що європейська сторона виконає зобов'язання щодо цієї дати, коли тимчасові обмеження припинять діяти. Абсолютно неприпустимо і відверто не європейське будь-яке продовження обмежень. Європа має інституційну спроможність діяти раціональніше, ніж закривати той чи інший кордон для того чи іншого товару. Ми дуже активно працюємо з усіма, щоб знайти таке рішення, яке відповідатиме духу нашої Європи.
Uważam, że Ukraińcy tego tematu nie odpuszczą, że mamy zagwarantowany leitmotiv na lata. Z punktu widzenia ukraińskiej władzy, no to jest to dobre posunięcie. Opinia publiczna będzie miała króliczka do gonienia. Zawsze będzie można zrzucić winę na zachodnich sąsiadów, że coś dzielnemu ukraińskiemu rządowi utrudniają. A czy Ukraina jest w stanie wstąpić do Unii Europejskiej? Jeżeli chodzi o spełnienie kryteriów, no to przez najbliższe dekady na pewno nie będzie w stanie ich spełnić. Nawet gdyby Ukraina wstąpiła na jakichś specjalnych warunkach, no to przecież wiązałoby się to z wyssaniem europejskich funduszy strukturalnych na długie, długie lata i nikt sobie na to nie pozwoli. Poza tym chyba na pewno funkcjonuje weto, więc <laughs> nie zgodzą się chociażby Węgry i zapewne kilka innych krajów europejskich. Więc niewykluczone, że Ukraina w najbliższych latach dostanie jakiś erzac, jak w przypadku akcesji do NATO. Już teraz mówi się o Europejskiej Wspólnocie politycznej jako długotrwałym okresie przejściowym, nie tylko dla Ukrainy, ale także dla innych krajów regionu. Ta nowa organizacja europejska pozwoliłaby demokratycznym narodom znaleźć nową przestrzeń dla współpracy politycznej w zakresie bezpieczeństwa w dziedzinie energii, transportu, inwestycji, infrastruktury czy przepływu osób. Czyli układ jest prosty. Zachód kolonizuje gospodarczo i zapewne formatuje kulturowo, a Ukraińcy i mieszkańcy regionu będą mogli przyjeżdżać do Europy jako gastarbeiterzy.
Smutno. Takie życie jest głym.
No i to tyle ode mnie. Pamiętajcie, że materiał jest uzupełnieniem filmu sprzed kilku dni i jeżeli ktoś go nie widział, a temat go interesuje, to dopiero obejrzenie drugiego filmu dopełni całości. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, czy tutaj, czy na portalu syp.tv, który odżył, więc niedługo zaczną się pojawiać filmy, w sumie już się zaczęły pojawiać. Wejdźcie tam czasem, żeby tego trupa <laughs> ożywić. Zapraszam także na kanał z giereczkami. Zapewne 2-3 tytuły dzisiaj wpadną, coś będziemy kontynuować. Może pojawi się nowy format, <laughs> by nie skończyć poprzednich. Zobaczymy. Na pewno będzie wesoło. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. A pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Po prostu poświęcić mi kilka, kilka minut swojego drogocennego czasu więcej. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.